Proces sprzedaży jest przepisem na pozyskiwanie biznesu w waszej firmie, na zamianę leadów kwalifikowanych w klientów. Cześć, witajcie, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku programu Wise Business School. W programu, w którym tłumaczę trudne biznesowe zagadnienia w zrozumiały sposób. Dzisiaj mam dla Was materiał na temat procesu sprzedaży. A cóż ważniejszego może być sprzedaży, jak nie proces sprzedaży? Opowiem Wam dzisiaj o tym, co to konkretnie jest proces sprzedaży, a czym nie jest, bo to jest bardzo, bardzo ważne, żeby to dokładnie zrozumieć. Powiem Wam też, jak najczęściej jest budowany i czemu jest to złe. Podpowiem Wam, jak go budować i jak nie popełnić błędu tak, żeby rzeczywiście ten proces sprzedaży był ułatwieniem dla handlowców, a nie kulą u nogi. Więc jeżeli ten temat Was interesuje, to jest to dokładnie odcinek z myślą o Was. Zachęcam Was do obejrzenia części merytorycznej dzisiejszego materiału. No dobrze, na samym początku musimy zacząć od pytania, czym w takim razie jest ten proces sprzedaży. I proces sprzedaży rozpoczyna się od leada kwalifikowanego, lead kwalifikowany, a kończy albo na przykład na podpisanej umowie, albo na fakturze, albo na jeszcze czymś innym, to zależy w waszej organizacji, czym jest ta wygrana. Czy to wystarczy podpis na umowie, czy to już musi być faktura, czy może jeszcze coś innego, może dopiero zapłacona faktura jest wygraną. Natomiast to gdzieś tam jest ta szansa sprzedaży, która na koniec zostaje wygrana. I teraz uwaga. Proces sprzedaży to są wszystkie działania pomiędzy jednym a drugim. Czyli jeżeli na przykład po drodze w trakcie sprzedaży należy spotkać się z klientem, to jest to część procesu sprzedaży. Jeżeli trzeba zbadać jego problemy albo potrzeby, jest to część procesu. Jeżeli trzeba robić follow-upy, część procesu. Jeżeli trzeba zrobić dokumenty, dokumenty w P D F, jakąś ofertę, część procesu. Jeżeli trzeba wynegocjować umowę, część procesu. Jeżeli trzeba w ogóle wynegocjować cenę gdzieś na końcu, coś zamykać, część procesu. Jeżeli trzeba zaangażować więcej osób z mojej firmy, część procesu. I teraz jednym z częstych błędów, który dostrzegam w budowaniu procesów sprzedaży, to to, że bardzo często firmy hermetyzują działania handlowca, jakoby tylko działania, działania handlowca miały się na to składać, co jest teoretycznie błędem. To znaczy, to nie tylko handlowiec jest elementem procesu sprzedaży, ale na przykład jeżeli w waszej organizacji jest potrzebny inżynier, osoba wyceniająca, ktoś z produkcji, ktoś jeszcze inny, który, kto bierze jakiś, w jakiś sposób udział w procesie sprzedaży, to ten proces sprzedaży jest nie tyle listą działań handlowca, co wizją firmy, jak lidy kwalifikowane zamieniać realnie w umowy, bądź faktury, bądź w coś innego, co sobie ustaliliście. I teraz proces sprzedaży jest wszystkim pomiędzy. I teraz pytanie, po co wdrażać w firmie proces sprzedaży? To jest bardzo dobre pytanie. I oczywiście bardzo, bardzo wielu naszych klientów potencjalnych i obecnych ciągle nam je zadaje. I teraz można powiedzieć, że ta droga od tego do tego miejsca to jest w pewnym sensie bardzo duża wartość w waszym przedsiębiorstwie. Jeżeli wasza firma potrafi skutecznie zamieniać lidy w klientów, to to jest dobra firma. <laughs> Po prostu. I teraz uwaga. Jeżeli w tej dobrej firmie jest tylko jedna osoba, która potrafi to robić, i nie wiem, czy znacie zasadę żółtego autobusu. Jeżeli żółty autobus, który potrąci taką osobę na ulicy, może ten proces wykasować, to tak naprawdę go nie macie. Eee, no bo proces poszedł razem z tą osobą, że tak powiem. I teraz niestety to jest bardzo duże ograniczenie. Bardzo często też się okazuje w niektórych organizacjach, że ten proces tutaj po drodze to jest proces, ale w środku jest napisane tylko jedno słowo: talent. Jak handlowiec ma talent, to ogarnie, a jak nie ma talentu, to nie ogarnie. I znam firmy, które potrafią zatrudnić ośmiu handlowców i dopiero ten ósmy, dziewiąty, dziesiąty to się okazało, że ma na tyle duży talent, że w naszej firmie jest w stanie sprzedawać. I teraz ja bardzo lubię nazywać cały proces sprzedaży przepisem. To znaczy przepis, jak zamieniać lidy kwalifikowane w umowy. I teraz uwaga, w historii każdej firmy działy handlowe popełniły setki, jeżeli nie tysiące różnego rodzaju błędów w trakcie trwania procesów sprzedaży. Na przykład za późno odzwonili do klienta, albo w ogóle nie było pomysłu na to, jak do nich odzwaniać na czas, albo nie mieli czasu, zrobili na szybko jakiegoś P D F a, albo nie wiem, źle badali potrzeby, albo robili to za krótko, albo w ogóle nie pisali maili, albo wysyłali maile, albo w ogóle nie wysyłali tych maili, mówili przez telefon ceny. W historii każdej firmy popełniono setki, dziesiątki i tysiące błędów sprzedażowych. I teraz ten przepis po drodze jest właśnie po to, żeby ich unikać. I teraz uwaga, jeżeli może, jeżeli na przykład uznamy, że w czasie naszego procesu mamy trzy kluczowe działania, uprośćmy to, czyli mamy badanie, badamy potrzeby, później mamy jakieś spotkanie, a później mamy negocjacje różne, czyli takie trzy kluczowe działania, to możemy sobie pięknie ustalić, że na przykład w czasie badania warto zadać jeden, dwa, trzy, cztery pytania, bo z tych pytań nam najwięcej wynika. To one nam zazwyczaj najlepiej pozwalają dobrać argumenty i produkty pod spotkanie. Zrobiliśmy tych spotkań już po prostu kilkaset, więc w procesie sprzedaży sobie określiliśmy. Mamy P D F najlepszy na te spotkania. Na tym P D F-ie jest jakiś flow. Właśnie jest flow samego spotkania, jaki jest początek, jakie jest rozwinięcie, jakie jest zakończenie. Wiemy, jaki jest cel tego spotkania. To wszystko jest po prostu pięknie ustalone. A na koniec negocjowaliśmy ten nasz produkt już w ogóle dziesiątki razy, więc wiemy, z tego możemy zejść, z tego możemy zejść i z tego możemy zejść, ale wtedy W zamian musimy wziąć to, to i to. I się nauczyliśmy, że w ten sposób działa to po prostu naj-, najlepiej. I teraz to, co teraz widzicie, to jest bardzo uproszczone. Tak naprawdę działań w procesie sprzedaży jest znacznie, znacznie, znacznie więcej. Ale teraz wyobraźcie sobie, że każdy handlowiec ma je po prostu wymyśleć albo, nie wiem, zaobserwować w dziale sprzedaży i tak się przypatrywać, aż je wszystkie zaobserwuje i może kiedyś wdroży. A w praktyce, w bardzo wielu organizacjach, które nie mają procesu, okazuje się, że każdy handlowiec po prostu robi to inaczej. I wtedy powstaje przeogromny problem, bo na przykład mamy dwóch handlowców i jeden na swoim procesie ma czternaście procent skuteczności, a drugi na swoim procesie ma trzydzieści osiem procent skuteczności. I to są prawdziwe dane. I teraz teoretycznie bardzo wielu właścicieli może powiedzieć, no to tego to trzeba zwolnić. Chyba. <laughs> No i może będą mieli rację, nie wiem, ale nie wiemy, na czym polega ten problem. A na przykład w naszym przypadku, kiedy mieliśmy ułożony proces sprzedaży, różnica co prawda nie była aż tak duża, ale okazało się, że handlowiec po lewej na ostatnim etapie, kiedy uzgadniał z klientem umowę, po prostu ją wysyłał i zapominał o procesowych follow-upach do niej. Czyli nie powracał do klienta, żeby ją uzgodnić, żeby ją zamknąć, żeby ją podpisać, a ten po prawej powracał. Czyli ten po lewej po prostu ominął proces. Ale poszliśmy do niego, porozmawialiśmy, daliśmy mu feedback i poprosiliśmy, żeby to poprawił i jego skuteczność wróciła do normy. A w normalnej rzeczywistości to musielibyśmy go zwolnić, bo nie mamy procesu i szukać kolejnego, który daj Boże będzie sprzedawał jak należy. Jest to pewien problem. Czyli teraz teoretycznie, jeżeli wasza organizacja ma rosnąć, a wy nie macie przepisu na sprzedaż, to może to być bardzo silnie ograniczające wzrost w waszej firmie. Jeżeli mam biznes, to wolałbym znać ten przepis. Ile spotkań jest wymaganych, jakie robimy, jak badamy potrzeby, jak ofertujemy, jak później negocjujemy tak, żeby prawie zawsze się to udawało sprzedać. I teraz uwaga. W bardzo wielu organizacjach procesem sprzedaży jest coś takiego. Wchodzimy w C R M i widzimy tak. Badanie potrzeb, oferta, negocjacje i na koniec na przykład zamykanie. I to jest bardzo ciekawe, bo handlowiec wtedy robi coś takiego. Mówi tak, tutaj wrzuca szansę i mówi tak. W sumie dogadałem z tym klientem, no to chyba zbadałem te jego potrzeby, nie? Napisał przecież w mailu, no to mam zbadane. No i tutaj tak, dobra, wysłałem mu ofertę mailem, no to chyba ofertowanie, nie? No chyba tak, przecież. Później, no e, Nic mi nie odpisuje, czyli jak cholera ze mną negocjuje, nie? Czyli przesunąłem sobie na negocjacje i później na koniec w sumie to zapytał mnie o umowę, więc chyba zamykanie. Czyli proces w ten sposób zbudowany zazwyczaj nic nie wnosi, bo zauważcie, że nie rozwiązuje żadnego z tych problemów, o których powiedzieliśmy wcześniej. To jest raz. A dwa, handlowiec sobie przerzuca szansę sprzedaży pomiędzy tymi etapami według własnych widzimisię, według własnych, yy, własnego chcieństwa, bo jest to proces oparty, oparty na działaniach handlowca. Działaniach. Czyli to jest proces, który pokazuje, co my mamy zrobić, a nie gdzie jest konkretnie klient. I teraz uwaga, na przykład na etapie negocjacje może wisieć szansa sprzedaży, na przykład dla klienta, który już jest zabudżetowany, już chce zaraz kupić, ale tutaj też może wisieć szansa od klienta, który zapytał o ofertę, żeby sobie tak cenę sprawdzić tylko. I nie wiadomo, czy my mamy tutaj na etapie negocjacji w C R M-ie mamy same szanse na takich, którzy zaraz kupią, czy same takie na takich, którzy sprawdzają tylko, ile to kosztowało, bo w sumie to nie wiemy. I teraz uwaga. W procesach sprzedaży jednym z najważniejszych elementów jest budowanie ich z perspektywy kamieni milowych. Kamieni milowych, czyli na przykład zrobimy to na trzech prostych przykładach. Pierwszy kamień milowy, klient powiedział, powiedział, jaki jest problem. I już go dobrze znamy. To jest fajny kamień milowy, dotarliśmy do niego i to jest kamień milowy nie u mnie, że ja zrobiłem, tylko po stronie klienta. On nam powiedział, my już wiemy. I teraz uwaga, możemy dać drugi etap. Klient zaakceptował, zaakceptował koncepcję. I teraz uwaga. Dla klienta, który ma jakiś problem, ja zacząłem mu opowiadać, że wie pan co, rozwiązaniem dla pana może być to i to i to i to. I on powiedział, poproszę mailem. Ja mu to wysłałem mailem, jeszcze mieliśmy spotkanie, jeszcze mu to pokazałem. I on powiedział, wie pan co, to jest fajne, idźmy z tym. I teraz zwróćcie uwagę, że nagle przerzucenie szansy z tego etapu na ten etap staje się małym zwycięstwem. To już nie jest tylko to, że już wysłałem P D F a, to przesuwam na kolejny etap, tylko realnie przesunięcie klienta na ten etap staje się małym zwycięstwem, bo klient zaakceptował naszą koncepcję. I później zróbmy trzeci etap. Klient ma, napiszę komplet, ale mam na myśli oczywiście komplet materiałów. I teraz również do podjęcia decyzji. Przeprowadzenie klienta na ten etap jest pewnego rodzaju małym zwycięstwem, dlatego że to już nie jest tak, że klient odpisał, że za drogo i on negocjuje, więc ja sobie przesunąłem to na trzeci etap, tylko mam na rzeczywiście klienta, który ma już komplet informacji do podjęcia decyzji. I zostańmy na tych trzech prostych etapach. U Was to może być sześć, osiem, dwanaście, być może mniej. I teraz uwaga.
Ten proces na teraz ma trzy etapy. Ma etap pierwszy, ma etap drugi i ma etap trzeci. I teraz piękne jest w procesie, tego typu procesie to, że ja na etapie pierwszym, żeby dobrze rozpoznać problem klienta, mogę sobie opisać na przykład trzy działania. Czyli mogę sobie opisać działanie pierwsze, jakie konkretnie zadać pytania, działanie drugie, jakiego konkretnie maila wysłać po rozmowie z klientem i działanie trzecie, jak zapisać te rzeczy u nas w C R M-ie. To jest pierwsza rzecz. Dla klienta, który zaakceptował koncepcję, mogę tutaj również opisać kilka fajnych działań. Co zrobić, żeby klient zaakceptował koncepcję? Pierwsze, muszę się z nim spotkać, jest scenariusz tego spotkania. Muszę mu wysłać P D F a z tą koncepcją. Muszę zrobić na przykład follow-up i muszę zrobić coś jeszcze. Mam cztery działania. Teraz uwaga, żeby klient miał komplet informacji, znowuż doprojektowuję działania. Muszę zrobić wewnętrzne spotkanie. Muszę wysłać je do klienta i muszę sprawdzić, czy aby na pewno ma je wszystkie. I teraz zwróćcie uwagę, że tak zbudowany proces o kamienie milowe, które są zwycięstwami, daje nam bardzo fajną możliwość opracowania działań. jeden, dwa, trzy działania są na pierwszym etapie, jeden, dwa, trzy, cztery działania są na drugim, jeden, dwa, trzy, trzy działania są na trzecim etapie. I uwaga, to daje nam też możliwość taką, że po czasie stwierdzamy, że działanie czwarte jest do kitu i je po prostu wyrzucamy. Nie wyrzucamy całego procesu, ale wyrzucamy tylko czwarte działanie. To daje nam też możliwość taką, że możemy się skupić tylko na poprawie działania czwartego i tylko czwarte działanie poprawiać, bo nasze kamienie milowe są sensownie określone. I też wtedy znacznie łatwiej o tym dyskutować, bo możemy sobie zadać pytanie, co zrobić, żeby klient zaakceptował naszą koncepcję. Te cztery rzeczy można zrobić. I teraz uwaga, te działania można też podzielić na dwie piękne grupy. To znaczy na działania obowiązkowe i opcjonalne. Czyli na przykład na etapie pierwszym mamy działanie czwarte i piąte, które używamy tylko jeżeli zajdą pewne okoliczności. Czy na przykład klient przestał odpisywać, to cztery. Jeżeli przestał odpisywać, to zrób to. Jeżeli na przykład na, na akceptacji koncepcji, nie wiem, straciliśmy kontakt z klientem, albo nie wiem, decydent poszedł na urlop, albo żąda od razu umowy, to mamy działanie piąte opcjonalne, które warto zrobić, jeżeli wystąpi jakiś problem. I to nam daje taką piękną możliwość, że budujemy działania obowiązkowe na każdym etapie, obowiązkowe oraz opcjonalne, które sprawiają, że nasz proces sprzedaży po czasie staje się bardzo dokonkretyzowany i trudno nas czymkolwiek zaskoczyć. I teraz taka konstrukcja procesu sprzedaży jest absolutnie piękna, bo jak zatrudniam sobie handlowca, to uczę go od pierwszego. Mówię, patrz, najpierw razem zbadamy potrzeby. Naucz się tych trzech rzeczy, tych trzech działań stąd, przeprowadzimy je wspólnie i pójdziemy dalej. Później jak wdrażam handlowca, to go uczę tego, czyli tu jest spotkanie, tu jest coś tam, tu jest coś tam, prowadzę go za rękę, potem uczę go trzeciego, czwartego i tak dalej, i tak dalej. Na te etapy oczywiście mogę mieć zrobiony piękny Excel albo coś, co nam gromadzi tego typu działania i je strukturyzuje.
Ale teraz uwaga, najbardziej kosmiczna rzecz w dzisiejszym odcinku. <laughs> Czyli uwaga, proces sprzedaży jest nieliniowy. I teraz z tego powodu większość procesów sprzedaży błędnie się wdraża w działach sprzedaży, bo chciałoby się wierzyć, że każdy klient trafi do nas na etapie pierwszym i każdy klient będzie chciał z nami rozmawiać o swoich problemach, co jest nieprawdą, bo czasami klient trafi do nas z gotową koncepcją, czyli czasami okaże się, że zaczynamy od etapu drugiego, a nie od etapu pierwszego i to jest normalne. I musimy budować procesy tak, żeby były nieliniowe, że na przykład jestem na drugim, zaczynam proces od drugiego etapu, zrobiłem z drugiego etapu tylko czwórkę i od razu przeszedłem na trzeci, bo tylko czwórka była konieczna, ale czwórkę już zrobiłem pierwszy, drugi i trzeci i poszedłem dalej. I teraz przy budowie procesów sprzedaży trzeba to uwzględniać, że procesy sprzedaży są nieliniowe i trzeba je budować w taki sposób, że one zaczynają się wtedy, kiedy klient do nas trafi. Jeżeli klient trafił z zaakceptowaną swoją gotową koncepcją, to zaczyna się od dwójki. I teraz to jest naprawdę bardzo istotne, bo najczęściej na tym rozbija się wdrożenie. Handlowcy mówią, ale ten proces, coście zbudowali, to jest bez sensu, on w większości przypadków nie pasuje. Dlatego trzeba budować proces nieliniowy, który pasuje we wszystkich przypadkach i obsługuje klienta od momentu, na którym do nas trafił. I pozwólcie, że na koniec zrobię delikatne podsumowanie. Proces sprzedaży jest przepisem na pozyskiwanie biznesu w waszej firmie, na zamianę leadów kwalifikowanych w klientów. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. Najczęściej etapy procesu sprzedaży w firmach są błędnie przygotowane. Są przygotowane w oparciu o to, co ja zrobiłem, a nie o to, co zrobił klient. Kolejna rzecz jest taka, że kamienie milowe w procesie powinny być małymi zwycięstwami i powinny być oparte o perspektywę klienta i powinny być jednoznaczne, czyli klient ma komplet informacji. Nie, że jakby coś wysłałem klientowi. Ma komplet informacji. To jest jednoznaczne, nie ma tu miejsca na interpretację. Później na każdym kamieniu milowym mam działania obowiązkowe i działania opcjonalne i teraz każde z tych działań mogę poprawiać z osobna i je procesować z osobna. Dzięki temu też budowa procesu sprzedaży jest możliwa na przykład na przestrzeni roku czy dwóch. Rozbudowuję swój proces, dodaję do niego kolejne rzeczy, usprawniam je. I tak zbudowanych procesów sprzedaży Wam życzę. Jeżeli w Waszej firmie planujecie wybudować proces sprzedaży, koniecznie pamiętajcie o bezpłatnej konsultacji w sellwise. Nasi eksperci zawsze chętnie Wam pomogą. Nie bójcie się tych konsultacji zamawiać, one są i bezpłatne, i bez, niezobowiązujące, więc szaleństwem byłoby z nich nie skorzystać, szczególnie jeżeli chcecie sobie wybudować dobry proces sprzedaży w B dwa B. To tyle w dzisiejszym materiale. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Dzięki temu kolejne materiały trafią w Wasze ręce i też pewien mały youtuber z Gliwic będzie się bardzo cieszył. <laughs> Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Do zobaczenia za tydzień w środę. Cześć.